Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będzie filmik, no vlog ogólnie będzie. Zostawicie koniecznie łapki w górę na początku tego filmiku. No i zaczynamy. Ogólnie ja teraz robię sobie tutaj biżuterię, naszyjnik i w ogóle. Ogólnie ostatnio kupiłam sobie, jakby to jest ala wazelina, ale taka mała i ona ogólnie jest pachnąca. I ona w ogóle można ją używać na usta. Ona mega ładnie pachnie, jakby... O Jezu, no, tak słodko, fajnie. Było jeszcze, bo ja wzięłam właśnie taki i było jeszcze jabłuszko, był neutralny, czyli chyba on jakby był bezzapachowy, ale ja uznam, że ten będzie lepszy i nie żałuję, mega ładnie pachnie. Bardzo ładnie pachnie, więc sobie nałożę na usta. No, więc sobie go jakby kupiłam i powiem wam, że fajnie, <laughs> że jakby, no fajne. Ładne takie all inclusive pudełeczko ogólnie. Mega ładnie wygląda. Więc sobie kupiłam. Zastanawiam się, moi drodzy, bo dzisiaj planuję jechać do Action i do Pepco, ale jeszcze zobaczymy, czy się uda. Ale chciałabym właśnie, bo muszę kupić, na pewno chciałabym kupić taki mały portfelik, bo jakby mam portfel <laughs> z Victoria's Secret, ten wielki w ogóle, ale też potrzebuję taki jakby mniejszy, więc potrzebuję sobie kupić i ten taki mniejszy portfel, co jeszcze chciałam sobie, a kubek chciałam jeszcze kupić, ale to kubek to w Pepco to nie wiem, czy będzie ten, co chcę, bo ja chcę plastikowy, ja nie chcę żadnej szklanej w ogóle, tylko chcę, żeby był jakby plastikowy ten kubek, więc w Pepco raczej nie będzie, albo nie wiem, w sensie zobaczę, jakbym jechała, bo jeszcze nie wiadomo, ale mam <laughs> nadzieję, że pojadę. I chciałam sobie właśnie kupić ten portfel, kubek i ten kubek to raczej będzie chyba w Action, bo w Action jest tak mnóstwo tych rzeczy. Kto wie, może sobie coś kupię jeszcze w Action takiego z takich DIY rzeczy, coś takiego. Ostatnio jak byłam w Action, to była taka masakra z tymi rzeczami, nie wiem dlaczego, ale zauważyłam właśnie, że jakoś mnóstwo tych rzeczy do robienia samodzielnego nie było. Jakoś tak jakby ten dział już nie był taki, jaki kiedyś był i nie wiem dlaczego, co się stało, może to jakiś, nie wiem, że dużo się wyprzedało, Więc mam nadzieję, że po prostu jakby będzie ich więcej, tych rzeczy, bo może wiecie, wyprzedało się i oni jeszcze nie dostali nowego towaru. Wiecie, różnie jest po prostu. Więc mam nadzieję, że to jest chwilowe, że nie ma tak tyle rzeczy, jak było kiedyś, bo kiedyś to było mnóstwo, wiecie, tych koralików. A ostatnio były koraliki na tym dziale, jedna paczka tych samych. W sensie jakby na przykład 10 paczek tych samych koralików, wiecie, o co chodzi. Nie było już tak mnóstwo tych koralików, od najmniejszych do największych, wiecie, tylko była taka bieda. <laughs> Więc mam nadzieję, że to chwilowe, więc no. Ale ta wazelina, w sensie to jest ala wazelina, ale mam coś do niej dobre przeczucie. Sobie właśnie nałożyłam na usta. Jest bardzo taka pachnąca, no tak jak mówię, były jeszcze inne, było jabłuszko, ja jabłuszka nie chciałam, było naturalne, no. I tam były jeszcze jakieś tam błyszczyki. Słuchajcie, ja sobie muszę w końcu kupić błyszczyk przeźroczysty. Coś czuję, że sobie kupię za niedługo błyszczyk przeźroczysty, bo to jest mega fajna sprawa, dziewczyny, koniecznie sobie naprawdę zobaczycie efekt tego. Ja chyba kiedyś używałam błyszczyku przeźroczystego, nie pamiętam, czy to był mój, czy od kogoś pożyczyłam, nie pamiętam, ale pamiętam, że ja sobie chyba kiedyś nakładałam i byłam strasznie zadowolona z efektu. Więc no, i tutaj mam jeszcze obraz do pomalowania, proszę bardzo. Mega ładny, nie, no naprawdę. To jest chyba z Pepco, tak, no chyba Pepco, bo w Action nie ma takich raczej rzeczy, bo nie widziałam. Słuchajcie, powróciły, bo kiedyś pamiętam, że no ja malowałam kiedyś obraz z Pepco, też sobie kiedyś kupiłam taki podobny obraz. A potem było tak przez długi czas, że nie było takich, w takich wzorach, że wiecie, kwiaty, jakieś, wiecie, ptaki, w ogóle takie już jakby, można powiedzieć, dla większych, tylko były takie bardziej dziecięce, że wiecie, jakieś samoloty, jakieś misie, jakieś pszczółki, takie wiecie, no dla dzieci, no nie? Ale powróciły. Powiem wam, <laughs> że to jest tak naprawdę to, żeby mieć jakby te litery, te wiecie, te liczby, to jest naprawdę mega hardcore. Ja po prostu naprawdę jak malowałam tamten obraz, to ja byłam bardzo taka, wiecie, zestresowana, bo był jeden błąd i po prostu, wiecie, wszystko się rozpada. To jest po prostu takie stresujące bardzo. Więc proszę bardzo, tutaj Najgorsze są chyba te najmniejsze, takie malutkie, takie to. To jest chyba najbardziej takie stresujące właśnie malowanie po takich małych, że jest jedynka i jest taka bardzo taka malutka i wiecie, no pomalować takie coś, to jest naprawdę stresujące bardzo. Napiszcie koniecznie w komentarzu, oczywiście malowali kiedyś coś takiego i czy byście się jakby... Czy byście chcieli takie coś spróbować? Ja naprawdę polecam efekt końcowy, ale malowanie jest bardzo takie ciężkie. <laughs> Ciężkie jest bardzo. Wiecie, co jest fajne? Że oni dodają do tego farby. W sensie farby jeszcze rozumiem, bo one muszą, bo i farbki są w ogóle podnumerowane. Trzeba tak robić, żeby były podnumerowane, proszę bardzo. O. Ale że oni jeszcze dodają pędzelki, to jest fajnie, wiecie o co chodzi. Ja pamiętam, jak wtedy kupowałam sobie ten obraz taki w jakiś tam, nie wiem w co to było, nie pamiętam. Nie pamiętam, jak to się nazywało. I ja już byłam taka przerażona, że ja nie mam pędzli. Bo ja wiedziałam, że będą farby, no bo muszą być. Ale pędzli i ja byłam taka, kurczę, ja nie będę miała pędzli. Czym ja miałam to pomalować i w ogóle? A nagle się okazuje, że są pędzle, więc się mega cieszę. Tutaj mam właśnie 3 sztuki pędzli, więc fajnie bardzo. Więc to jest naprawdę mega fajne. Wiecie co? To co ja mam, kosztuje 25 zł. Myślę, że fajnie, bo efekt końcowy jest naprawdę wart takiej ceny. No i wiecie co, można powiedzieć, <laughs> no takie, wiecie, malowanie sobie, jak ktoś lubi. Ja jestem taka, że lubię bardzo jakby malować. Oczywiście, że to trochę kosztuje stresu, żeby tak pomalować, ale fajnie, tak wiecie, tak zdać się, no fajnie, tak usiąść sobie i zacząć tak malować, tak po numerkach i w ogóle. No fajnie, powiem Wam szczerze. Bardzo polecam. Polecam Wam, na pewno polecam też osobom, które lubią malować, lubią zrobić sobie coś takiego własnoręcznie, czy coś takiego. Wiecie co jest najlepsze, że możecie po efekcie końcowym sobie zawiesić na przykład na ścianie. To jest mega fajne. Oprawić na przykład w ramkę albo dać komuś, to jest naprawdę mega fajny pomysł. Ja się właśnie zastanawiam, czy by sobie tutaj na ścianie nie powiesić, jak skończę już te kwiatuszki, czy by sobie właśnie na ścianie tutaj nie powiesić, żeby było tak, wiecie, żeby coś się działo w tym pokoju, <laughs> można powiedzieć takiego, bo już mam tutaj kwiatki Lego, a chcę właśnie, żeby było też coś takiego, wiecie, jakieś obrazy w tym pokoju i w ogóle. Więc kto wie, może jak skończę, to tutaj będzie zawieszony albo przy drzwiach obraz, ale bardziej chyba tutaj, żeby było go, wiecie, tak widać. Więc kto wie, może. Dobra, słuchajcie, ja będę teraz dalej dokończała naszyjnik, bo właśnie robię. Robię w takim dość ładnym kolorze. O, czekajcie, bo boję się, że mi spadnie. Proszę bardzo.
No, więc będę teraz dokończała naszyjnik i sobie coś puszczę do oglądania. Nie wiem, czy na Disneyu, czy na Netflixie, zobaczę. Chyba na Disneyu, bo teraz oglądam jakąś bajkę, której nigdy nie oglądałam i mnie zaciekawiła. Więc no, więc idę robić. Siemano, jesteśmy aktualnie w Kiku. Już przyszła kolekcja świąteczna i jesienna. Mają nawet takie słodkie, świąteczne już serwetki. No słodkie, ale jeszcze za wcześnie.
Mi się podobają te zestawy takie jakieś.
Już świąteczne rzeczy.
Ale to jest fajne.
No.
Taki, nie?
Niestety w Kiku nie było tego kubka plastikowego, były same szklane, więc nie wiem, zobaczę w Pepco, oby był. Nie tylko w Kiku, ale również tu. O, to jest jakaś świeczka. 12 zł, ale ładna. Na pewno w tym roku dekoruję pokój na jesień. Ej Boże, ile? 40 zł. Ładna lampka. Taka sobie na biurku. Mega ładna. O, tutaj są też jakieś... O, to jest chyba do przechowywania. Coś takiego. Tutaj. Boże, jaka kolekcja, słuchajcie, świeczek. O, skrzynka moja, którą sobie kiedyś kupiłam i pomalowałam.
To jest się w nocy świeci wtedy.
No, a fajny kubek. Szkoda, że nie plastikowy.
Mhm.
Fajny taki jesienny i halloweenowy. A to co to jest?
Fajnie.
Jakieś dekoracja?
Dekoracja, no. Takie duże.
Moja ulubiona kolekcja.
Mi się bardziej sobie na Normalnie sobie nagrałem.
Tutaj płótna. Nie, nie wiem, czy bym chciała jakby we flamingi. Te co kwiaty to są ładne.
No, bo zobacz, bo ci mówię, że były te góry, a ja tobie...
No. A ty mi wzięłaś te kwiaty.
Tu są te
No.
I one wydaje mi się, że są najładniejsze.
Tak, no będą mi pasować, jak będę się sobie zawiesić w pokoju.
No nie? Że kwiaty są najładniejsze.
O, 12 tylko złotych.
Co to jest?
Markery. Pepco poszło w taki elektroniczny statyw tutaj, proszę bardzo. Nawet słuchawki. Nadal kolekcja. O.
Co to jakieś kredki? Czy...
No, kredki. W Barbie. O Jezu, pamiętam jak kiedyś, jak byłam młodsza, miałam cały zestaw taki pachnący kredek.
Miałaś, no. A ja też później chyba, nie wiem, czy nie kupowaliśmy i nie wysyłaliśmy Helgiemu w paczce chyba też.
No. Miałam cały zestaw. Były markery, kredki pachnące. Niestety nie znalazłam tego kubka, ale no cóż, poszukam na internecie. Siemano, wróciłam już z zakupów. Powiem wam, że szału w tych sklepach nie było. Na pewno w Kiku było dużo rzeczy trochę świątecznych. Były nawet bombki. Jakby co jest? To jest wrzesień czy listopad, co nie? W Pepco podobnie były te świąteczne rzeczy, ale jakby nie było aż tyle świątecznych rzeczy niż w Kiku. Była tylko chyba jedna rzecz świąteczna, więc dobrze, Pepco, czekajcie na listopad. Albo na końcówkę października. Dobrze. Ale wrzesień to jeszcze troszkę daleko do tych świąt jakby. Więc powiem wam tak, że w sumie szału nie było. Myśmy jednak nie pojechały do Action, bo w sumie też jakby byliśmy niedawno i też jakby... Czy my wiemy, czy ja jakby wiem, czy byśmy coś tam kupiły, wiecie o co, byliśmy niedawno, pokupowałyśmy jakieś tam rzeczy, więc jakoś nie mieliśmy tak, wiecie. Na pewno czego nie kupiłam w Pepco, bo nie było portfela małego, nie kupiłam niestety. Piżamy też nie kupiłam, a chciałam sobie kupić. W sensie była pewnie, ale chyba nie taka, jaką ja chciałam, nie wiem, nawet zapomniałam o patrzenie na piżamy. Nie popatrzyłam sobie na piżamę, ale mi się wydaje, że raczej nie mieli właśnie takiej, jakiej chciałam. Więc po prostu w któryś dzień po prostu gdzieś pojadę i sobie kupię jakąś piżamkę, taką jaką chcę. Ale to gdzie indziej. Kubka szukałam, nie było. W Pepco były, ale takie metalowe, to nie, nie. Były też szklane, tak jak mówię do mojej mamy, że ja szklanki, to my mamy tyle. I jakbym chciała właśnie sobie wziąć jakąś szklankę, to bym sobie wzięła po prostu jakby od nas, nie kupowałabym, bo to jakby strata pieniędzy, jak mamy tyle szklanek. A ja właśnie chciałam taki plastikowy, wiecie o co chodzi, taki plastikowy, cały plastikowy. Nie żadny szklany, nie żadny jakiś termos, tylko po prostu plastikowy. Więc niestety nie było, w sensie były w Empiku było takie, ale to było tak źle zrobione, że no, że a taka cena jak z kosmosu, wiecie o co chodzi. I niestety, bo ja pamiętam, że ten różowy sobie kupowałam w Empiku i właśnie pamiętam, że on chyba nie był aż taki drogi, no i miałam nadzieję, że nadal są takie kubki w Empiku, bo byłyśmy w Empiku w poszukiwaniu za tym kubkiem, patrzyłyśmy w Pepco, patrzyłyśmy w Netto, gdzie jeszcze? W Kiku też patrzyłyśmy i gdzieś tam jeszcze patrzyłyśmy, więc trochę w sklepach patrzyłyśmy na to. No i niestety, wiecie, taka bieda, no nie? Dużo było szklanych kubków, jakby jakaś moda, wiecie o co chodzi. I metalowych, z tymi metalowymi to też jakaś chyba moda, no ale cóż. Ale sobie kupiłam dwie rzeczy. Dwie rzeczy. Niestety nie takie jakby, nie wiem, jakiś coś takiego do tworzenia i tak dalej, tylko takie ciuchowe. Kupiłam sobie taką fajną bluzkę, proszę bardzo, taką mega ładny jakby kolorek, tutaj proszę bardzo, z Pepco. Mega mi się spodobała. Taka wiecie, po domu na przykład, mega fajnie, żebym sobie miała. Więc sobie kupiłam, proszę bardzo, taka fajna, taki ładny kolorek ma i materiał, więc sobie kupiłam. Ona, słuchajcie, kosztowała mnie 15 zł. 15 zł, co jest w ogóle? Mega tanio, więc sobie wzięłam taką, o proszę bardzo, fajny materiał, już to mówiłam, wiem. Kupiłam sobie jeszcze spodnie do tej bluzki, bo tak sobie patrzę i patrzę i są spodnie, więc idealnie, słuchajcie. Proszę bardzo, spodenki do bluzeczki fioletowe. One kosztowały 20 zł, czyli w sumie nie tak dużo, więc sobie kupiłam i no. I kolory jesienne, czyli na przykład taki, wiecie, no wiecie, nie taki klimat świąteczny, jesienny, ale mega mi się spodobał ten kolor serio fioletowy. Mega ładny. I będzie mi na przykład pasować do tej opaski perłowej, co mam na sobie teraz, więc fajnie. I będę miała taki, wiecie, luźny, już taki na takie zimowe, można powiedzieć, dni, co już za niedługo będą i będzie tak, wiecie, już nie będzie tak właśnie ciepło, tylko będzie już tak troszkę zimno, więc mam bluzkę z długim rękawem i spodnie dresowe, idealnie po domku taki komplecik polecam, więc fajnie bardzo, powiem wam szczerze, no, mega fajnie. Spodnie też gity z majonez, mają kieszenie, to jest najważniejsze, słuchajcie, to po prostu po tym, jak sobie kiedyś zamówiłam takie spodnie z Zary, to takie szerokie, szare i w ogóle to masakra, powiem wam szczerze, żeby nie mieć jakby w spodniach kieszeni na telefon, to jest jakaś po prostu masakra.
Więc cieszę się, że te mają kieszenie, więc spoko. No, będą idealne. No takie wiecie, po domu sobie kupiłam, żebym też miała jakieś takie spoko ciuchy po domu. I no tyle kupiłam, bo jakoś tak, jak wam mówię, nie było tego kubka, nie było portfela, a chciałam sobie taki mały kupić portfel. Na piżamy nie patrzyłam, no ale wiecie, patrzyłam na portfele, nie było. Patrzyłam na, w sensie w Empiku nie patrzyłam na portfele, <laughs> bo to chyba też jakby nie było za dużo wyboru z portfeli, a poza tym tam ceny są takie kosmo, że sobie chyba odpuściłam. No, za kubkiem się bardzo, bardzo rozglądałam, no ale niestety nie było takiego, jakiego chciałam. Czyli cały plastikowy. No. Więc pewnie po prostu, jeśli się uda, no to gdzieś znaleźć gdzieś i w ogóle to jakby się kupi stacjonarnie, no a jak nie, to muszę zamówić przez internet. Niestety. Wiecie dlaczego niestety? Bo jestem taką osobą, że jak potrzebuję czegoś tak bardzo, tak wiecie, że ja po prostu jakby potrzebuję tego, że chciałabym najlepiej, żeby mieć to jeszcze dzisiaj, to po prostu jakby czekanie na tą paczkę to jest, wiecie, jak ja zamówiłam sobie z okulary przeciwsłoneczne z H&M-u i one mi szły, tak długo mi szły, że masakra. Ja już wam chyba mówiłam tą historię. I po prostu zrezygnowałam, jak mi przyszła paczka, bo już jakby wiecie, już mi się nawet odechciało tych okularów po prostu. A ja je zamówiłam nawet na zakończenie roku szkolnego w chmurze, właśnie dlatego je zamówiłam. I żebym miała tak, wiecie, tak ogólnie, ale bardziej mi chodziło o zakończenie roku szkolnego w chmurze. Żebym miała właśnie takie fajne okularki przeciwsłoneczne, więc jak już przyszła ta paczka, to mi się szczerze odechciało już ją odbierać, więc po prostu no. I powiem wam, o tu jakiś pająk. No, w każdym razie, więc mi się już jakby, wiecie, odechciało, no. Fajna w ogóle opaska. Ja jej dawno nie używałam w ogóle. Ja ją kiedyś kupiłam, chyba w Rossmannie. I ja tak przez bardzo długo ją nie używałam. No a dzisiaj sobie jakoś tak ją założyłam i powiem wam, że jestem zadowolona. Tylko już mnie tutaj mnie już tak <laughs> troszkę boli, więc zdejmuję ją teraz. No, ale tak to spoko. Dobra. Jestem troszkę już taka, wiecie. No, ale powiem wam szczerze, że już świąteczne rzeczy są. Ogólnie powiem wam szczerze, że zdziwiła mnie świąteczna kolekcja. W Kiku. W Kiku najbardziej, wiecie dlaczego? Bo w Kiku w Pepku były na przykład, była jedna rzecz świąteczna. Natomiast W Kiku to nie było tylko jednej rzeczy świątecznej. Tam było mnóstwo świątecznych rzeczy. Co jest? Nawet serwetki były świąteczne. Co jest w ogóle? Więc nie lubię tak, jak ktoś tak nagina jakby czas, można tak to powiedzieć, bo jest wrzesień. Nie jest to październik, na przykład nie jest to końcówka października, nie jest to listopad, nie jest to grudzień, jest wrzesień. To jest jakby wakacje były po prostu, wiecie, świąteczne rzeczy. Masakra. W sensie chyba były już <laughs> w sierpniu w niektórych sklepach. No więc ja nie wierzę w takich ludzi. Jakby oni sobie chcą popsuć przed świętami, bo wiecie, jak tak będziecie dużo jakby o świętach w ogóle, będziecie oglądać filmy świąteczne we wrześniu i tak dalej, to w grudniu już zrobicie takie no, święta i tyle. A wiecie, a tak właśnie, żebyście mieli takie w grudniu, że a, święta, to wy nie będziecie mieli tego w świętach w grudniu, tylko będziecie mieli, że takie, a, za niedługo święta, bo wam się już znudziło to, wiecie, o co chodzi. Więc ja w tym roku po prostu, no, nie będę robiła tak, bo chcę mieć ten klimat świąt.
Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie kolejnego filmu na moim kanale. Zostawiajcie koniecznie łapki w górę, subskrypcję na moim palcu, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami.